Siemaneczko, siemaneczko moi drodzy, słuchajcie, jako że coraz częściej gdzieś tam na tą Real Tibie wchodzę, bo planuję też nową serię, ale najpierw muszę dokończyć tą rozgrzewkową z MS-em. Tak, wiem, trochę tego teraz nie było, bo były te Dragon Balle i tak dalej, ale spokojnie, jak nagrywam ten filmik, to jestem w tym momencie na obozie. Ale no, chcę wam powiedzieć też o paru fajnych rzeczach, które zauważyłem teraz na Tibii. Słuchajcie, moi drodzy, to co się teraz dzieje, bardzo mi się spodobało, co nie? Przede wszystkim to, co zrobili tutaj. Tak jak na tym serwerze z Dragon Balla, na którym gram, no to pięknie. Można sobie zmniejszyć wygląd speli. No, dla mnie to jest game changer, szczególnie że Real Tibia mi właśnie nie odpowiadała trochę z tego powodu, że strasznie była taka, wiecie, oczojebna, nie? No więc to mi za bardzo nie siedziało. To nie zmienia faktu, że jestem teraz mega zajarany i w ogóle mam inne podejście do tej gierki. Szczególnie, że no, namówiliście mnie po prostu. Namówiliście mnie na to, żebym po prostu popróbował, trochę pograł i powiem wam szczerze, że nawet mi się podoba, bo jest też spory content. Staram się po prostu na to nie patrzeć jak na starą Tibię. Nie jak dziad tibijski, tylko wiadomo, gram se dalej na Treasurze, jak ktoś chce pograć na Treasurze, to treasura.online, Tibia 8.0, oldschoolowa Tibia, a jak ktoś chce grać na Real Tibii, no to se gra na Real Tibii czy gdzie indziej, wiadomo. Nie o to mi tutaj chodzi. Tylko miałem takie podejście, że zawsze wolałem grać na tej starej Tibii, no i one się nie zmieniło, ale też chcę pograć trochę na tej nowej, żeby mieć fajne jakieś porównanie. Oczywiście nie mam zamiaru tutaj hejtować i porównywać właśnie w ten sposób nowa, stara, co lepsze, co gorsze i tak dalej, bo to już jest po prostu inna Tibia, idzie z duchem czasu, co nie? Taka kolejna rzecz z newsów, no to nowe serwery. No dzisiaj z samego rana to napisali. XD, XD, XD. Więc trochę dziwna akcja, no niemniej jednak okej. Okej, nowe serwery, wiadomo po co to robią, nie? Money, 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 więc hajs się musi zgadzać. No klasycznie open PvP serwery są gdzieś tam zagranicznie, a Europa ma optional, nie? Czyli non-PvP, nie? No, więc europejsko dla nas i tak dalej optional, bo na tych PvP w Europie ewidentnie prawie nikt nie gra. Mało tego, jak wychodzą nawet retro open PvP, no to kurczę, ten serwery naprawdę szybko idą szybko do wora. Kolejne były balansy, kolejne zmiany. Tutaj za bardzo nie będę się wypowiadał, bo nie jestem na bieżąco z Real Tibią, więc nie chcę tutaj, wiecie, gdzieś gadać za bardzo. Natomiast widziałem, że ludzie zaczęli hejtować, że ten, nie? Że ten Monk dostaje coraz większego nerfa, ale z drugiej strony moim zdaniem to wszystko chyba było zrozumiałe, że będą go nerfić coraz bardziej, nie? Ostatnio u Maxigashiego jak byłem, to widziałem na streamie mega fajną miejscówkę, mega ładną. Dlatego to też trochę powód, czemu chcę wrócić, czemu wracam powoli. Poza tym oczywiście, że mam sporo widzów tutaj akurat z Real Tibii, co często gdzieś tam mi komentowali, kiedy będę grał i tak dalej. No gram sobie na tej ksyli i jest spoko, nie?
No, jest dużo fajnych nowych miejscówek, nie? Więc ja naprawdę chciałbym sobie to wszystko pozwiedzać. Natomiast jaki taki stary Tibijczyk, który sobie wraca do tego rejonu, no to ten odcinek jest totalnie na luzie. Ja nie wiem, kiedy go oglądacie. On prawdopodobnie się pojawi 24, więc już pewnie u kogoś widzieliście te newsy, natomiast to jest taki bardziej mój pogawędkowy filmik, w którym mówię co i jak u mnie i na stronie, co mi się tu podoba z tych najnowszych rzeczy. Tutaj widziałem, o Jezu, to jest po prostu zajebiste, nie? Ten trade i pisanie w ogóle do tych NPC-ków wszystkich, to jest mega, mega, mega kozak, że te okienko się pojawia. Ja wiem, że niektórzy gdzieś tam już hejtowali, że jak to wyłączyć, że czy da się zmniejszyć, więc rozumiem, bo niektórzy może mają słabą rozdzielczość i mogą mieć problem z takim ekranem. Tutaj mamy na przykład tego nowego Rooka, na którym będę chciał zagrać sobie, spróbować for fun oczywiście. Jakieś tam nowe poradniki, nowe rzeczy związane z tym. Natomiast dokładnie to jeszcze nie wiem, więc się dowiem, nie? Się dowiem. Jak coś to piszę w komentarzach, oczywiście nie chcę się tu bawić w specjalisty od Real Tibi, nie mam zamiaru nawet. Jadę po prostu z tymi ostatnimi rzeczami, które widziałem. Więc o, tutaj widzę, że jeszcze te merge były. Chciałem też o tym właśnie gdzieś tam pogadać, że i dobrze, że robią te merge, no bo jak te serwery były kaplicą trochę, no to bez sensu się męczyć, co nie? Bez sensu się męczyć, choć niektórym może było to na rękę. Tutaj oczywiście były też robione różnego rodzaju redukcje i zmiany, ale to też raczej nie dla mnie. Natomiast jedna bardzo fajna rzecz to Double Exp już niedługo, co nie? Więc widzimy się na Double Expie. Zapraszam, moi drodzy, też na streamy, bo będzie się dużo teraz działo, bo będę grał sobie nową profesję, proszę państwa, nie? Będzie nowa profesja, widzowie, tu normalnie. Charmardinho, Charma ma czapkę, nie? Hat of the Mat, chłopie, tibijka, wiecie co znaczy. Tak o, więc do czego zmierzam? Zapraszam wszystkich na streamy. Gorgo dolna kreska stream na Kicku. Na YouTubie, jak łatwo zauważyć, nie ma streamów. Z takich ważnych rzeczy były ostatnio, była współpraca z Dragon Ballem, więc był spory spam Dragon Ballem, natomiast następna współpraca jak będą, to odcinek będzie maksymalnie raz na tydzień, więc spoko. Tutaj dużo zmian się szykuje na kanale, natomiast wszystko będzie związane oczywiście głównie z Tibią i będzie dużo nowych odcinków. Nagrałem bardzo fajny odcinek, a raczej dopiero skończyłem go pisać, a nie nagrałem, to były źle powiedziane. Napisałem bardzo fajny odcinek z pomocą widza, który bardzo dużo lat spędził na serwerze Tibia ME, nie, Micro Edition, i dużo takich smaczków mi podał oraz to, jak Cipsoft Jak Cipsoft słabo podchodzi do tej gierki, moi drodzy. No, naprawdę, słabo podchodzi do tej gierki. A dam wam tam kilka fajnych takich powodów, czemu tak uważam i nawet on tak uważa. No, dziwne rzeczy się tam dzieją. Naprawdę będzie to mocny materiał. Nie wiem, czy on nie będzie trwał około 20 minut, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Natomiast on dopiero się pojawi, jak wrócę, bo wyjeżdżam na ten obóz. Znaczy, jak oglądacie ten film, to ja już jestem na tym obozie, ale wracam chyba 28, jeśli się nie mylę. Bo no chyba jakoś tak, nie? Więc no na pewno jak wrócę, to wjeżdżamy ze streamami, będzie Real Tibijka. Jeżeli chodzi o system z ksylą, zostaje na tej ksyli, moi drodzy. Będzie tam Expiola dalej. Tylko ten MS jest do setnego poziomu, przypominam. To jest tylko taka na rozgrzewkę, żeby sobie pograć. Trochę zamuliłem teraz pałę, nie grałem na Real Tibie, bo nie było czasu, bo streamowałem Dragon Balla i Treasurę. Natomiast jak wrócę, planuję zrobić tak, że będzie Real Tibia i będzie Treasura. No ewentualnie jak będzie gdzieś tam ten Dragon Ball dalej, to zrobię to tak, żeby Real Tibia też była codziennie na streamach. Codziennie, moi drodzy, więc możecie dać znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco. Natomiast jak chodzi o odcinki, to szykuję dużo nowych i też mały rebranding mogliście zobaczyć na kanale, że jest nowa grafika, coś tam może pozmieniam jeszcze, bo chcę sobie to jakoś tak fajnie urozmaicić, żeby to ładnie wyglądało, spójnie przede wszystkim. Odcinki, grafiki, miniaturki też będę zmieniał. No chcę, żeby to jakoś tak ładnie wszystko wyglądało i w miarę czytelnie dla was wszystkich, więc możecie dawać znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Natomiast jeżeli chodzi o streamy, no to tak jak mówię, tylko i wyłącznie na chwilę obecną są na Kicku, więc serdecznie tam zapraszam, bo też dużo było pytań, czemu nie streamuję i tak dalej, a ja streamuję, tylko streamuję na Kicku, co nie? Więc tyle by było w sumie na temat, nie? Z tych rzeczy takich, które nowe Tibi mi się podobają, to mega, a to mega, tak jak mówiłem wcześniej. Podoba mi się te opacity, że będzie można zmniejszyć, czy już nawet można zmienić, tak czy siak jest to sztos. Dzięki wielkie, moi drodzy, do zobaczyska i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, elo.